Partnerem kanału jest jaskinia trola.pl. Cześć, witajcie, jestem Wojtek i witam was dzisiaj e, w artykule pełnym wiedzy i statycznego obrazka. Asterion Molok, nazywany również mistrzem minotaurów, satrapą z Dadelos krata, zwiastunem gniewu, mosiężnym herszem oraz włócznią sądu, jest obecnym mistrzem zakonu przerażających i znanych z brutalności minotaurów. Ten paranoiczny i krwaworęki przywódca kosmicznych Marines zdaje się podtrzymywać swoją mroczną legendę i reputację. W całej galaktyce jego imię stanowi synonim śmierci i krwawego zamętu, przeprowadzanych w imieniu uwielbianego przez wszystkich imperatora ludzkości. Uwielbianego, prawda? Prawda? Asterion Molok jest brutalnym taktykiem, sprowadzającym wszystkie swoje operacje do całkowitego zniszczenia przeciwnika na polu bitwy. Jednocześnie ma niewiele cierpliwości do doradców planowania strategicznego i współpracy z innymi imperialnymi siłami, jeśli zmusi go do tego dana sytuacja. Zamiast tego stara się zachowywać dumną niezależność, co leży w zgodzie z naturą jego zakonu. Jeśli jednak uczestnictwo w naradzie wojennej z innymi imperialnymi przywódcami staje się koniecznością, najczęściej wysługuje się w tym celu sw swoim rekluzjarchą Iwanusem Enkonim, który podejmuje decyzję w jego imieniu. Choć minotaury były silnie zaangażowane w wojnę Badab, sam Asterion Molok nigdy nie pojawił się na żadnej z narad wojennych lojalistycznych zakonów. Pojawił się natomiast na polu bitwy, gdzie osobiście wymierzał astralnym szponom i ich sojusznikom sprawiedliwość, na co, przed na co przetrwały liczne dowody w postaci kartolitycznych obrazów cyfrowych. Na zasadzie napierdalać ten pechuje. Dowody te stanowią jednak tylko uwierzytelnienie przerażających opowieści garstki ocalałych secesjonistów na temat miażdżących ofensyw minotaurów. Jak na typowego weterana setek bitew przystało, ciało mistrza minotaurów przeszło liczne cybernetyczne odbudowy i operacje. Mające za zadanie utrzymać go w pełnej sprawności bojowej. Opowieści na jego temat mówią jednak o jego legendarnej wytrzymałości, jakoby sama jego nienawiść wobec wrogów imperium wystarczała do lekceważenia przez jego organizm ran, które powaliłyby zwykłych kosmicznych marins. Najczęściej, Moloka można odnaleźć na czele terminatorów swojego zakonu, szarżującego prosto na wrogie linie. Jest on również znany jako dokładny i zdyscyplinowany logistyki, stratek oraz mistrz prowadzenia oblężeń. Kiedy nie walczy, najczęściej zasiada na swoim mosiężnym tronie w samym sercu przypominających labirynt komnat swojego okrętu flagowego, określanego mianem lotniskowca szturmowego Dadelos Krata, otoczony wyświetlaczami hololitycznymi, serwitorami tabulacyjnymi oraz raportami strat. Odliczającego krople krwi przelanej w pogoni za strategicznymi celami swojego zakonu. W przeszłości zakon minotaurów nad wyraz często wikłał się w operacje prześladowania zdrajców, ikonoklastów i renegatów w szeregach adeptus Astartes, podejmując te misje z ramienia samych wysokich lordów terry. W rezultacie na przestrzeni lat Moloch stał się ekspertem w temacie systematycznego niszczenia tych sił kosmicznych marins, które zbłądziły z drogi światła. Tego typu cele ocenia zarówno jako godne gniewu imperatora, jak i godne pełnienia roli ostatecznego sprawdzianu dla jego braci w bitwie. To właśnie z tego powodu, bardziej niż z jakiegokolwiek innego, minotaurzy dołączyli do starań lojalistów nad spacyfikowaniem sektora Badab. Do najsłynniejszych operacji tego zakonu w trakcie wojny. W wojny Badaw należy bitwa, jaką w 908 roku 41. milenium stoczyli z zakonem lamentujących, niemal doszczętnie go niszcząc, zarówno w trakcie brutalnej wymiany ognia w przestrzeni kosmicznej, jak i w krwawym, bezpośrednim starciu na powierzchni Optery 5. Minotaurzy ponieśli ciężkie straty, ale przewyższyli przeciwnika brutalnością i liczebnością dostępnych na polu bitwy sił, zmuszając lamentujących do złożenia broni. Bitwa ta szybko przeszła do legendy i stała się znana w wielu zakonach, Konach kosmicznych Marines w całym Imperium, czyli zmusili lamentujących do nomenomen nomen lamentu. Asterion Molok pełnił również rolę głównodowodzącego siłami kosmicznych Marines w trakcie Wojny orfańskiej, zadając druzgocące straty armii Nekronów z dynastii Mainarch podczas bitwy o Amarach Prime. Jednak do tego czasu mistrz Minotaurów już i tak cieszył się wyjątkowo mroczną reputacją. Uznawany za brutalnego, bezwzględnego i energicznego przywódcę przez swoich kuzynów z innych zakonów Astartes, Molok niestrudzenie budował swoją legendę podczas kampanii w dziesiątkach stref wojny w całym 41. milenium. W rezultacie jego imię stało się synonimem wyroku rzezi i zniszczenia w imieniu Imperium Ludzkości. Legendę tę pogłębiają pogłoski o jego rzekomej paranoi i nieuzasadnionych wybuchach gniewu, na które jednak nie ma zbyt wielu świadków wśród agentów Złotego Tronu. W oczach oficerów wielu szczebli hierarchii wojskowej Imperium do czasu wybuchu wojny orfańskiej, asterion Molok był już symbolem i personifikacją samych minotaurów. Złożona reputacja ich zakonu jako imperialnych obrońców w zmaganiach zarówno z obcymi, jak i zdrajcami, z czasem przełożyła się na mroczną sławę przerażających egzekucjonerów dysydentów i secesjonistów w szeregach kosmicznych Marines. Zapewniło im to pewne miejsce w imperialnej mitologii na długo przed krwawym starciem nad powierzchnią Amarach Prime. Na temat człowieka, jakim w istocie jest Asterion Molok, niewiele wiadomo ani zewnętrznym obserwatorom jego zakonu, ani nawet agentom Inkwizycji i funkcjonariuszom Divizio Militaris, być może wyłączając jedynie najwyższe stopnie hierarchii tych organizacji. Podobnie jak ma to miejsce w przypadku opowieści na temat samych Minotaurów, spora większość tego, co o nim wiadomo, jest pełna tajemnic, niepopartych dowodami plotek i sprzeczności. Z całą pewnością wiadomo jednak, że Asterion Molok jest potężnym wojownikiem, który zgładził przynajmniej kilku mistrzów renegackich zakonów Astartes, orkowych hersztów, korsarskich książąt Eldarów i czempionów Mrocznych Bogów. W bitwie kosmicznej, mającej miejsce nad Amarach Prime, oddział Terminatorów sierżanta Ixtaliona poświęcił się w trakcie szturmu na główną kryptę kontroli okrętu grobowego nekronów Martwej Dłoni. Ich poświęcenie pozwoliło jednak Molokowi i jego Wardii Przybocznej na przeprowadzenie precyzyjnego szturmu teleportacyjnego na kryptę dowodzenia i zaatakowanie przywódcy nieumarłych Zinos. Molok starł się, powalił i zadał poważne szkody metalowej formie nekrońskiego przywódcy przez uczonych z Zinos uznawanego za samego Kutlaka, przywódcę wojennego dynastii Majnarch. Niestety sam Mistrz Minotaurów doznał poważnych ran i choć został wyrzucony w przestrzeń kosmiczną w trakcie dekompresji Martwej Dłoni, został Ocalony przez pozostałe na polu bitwy okręty swojego zakonu. Początkowo, w wyniku tej operacji, uznano go za poległego. Co ciekawe, na przestrzeni 500 lat, podobnych zarejestrowanych przypadków uznawania Asteriona Moloka za martwego było w historii minotaurów jeszcze przynajmniej pięć. Połączeniu z dobrowolnym izolacjonizmem Moloka oraz faktem, iż spora część jego ciała została cybernetycznie odtworzona w wyniku ran odniesionych przez niego na przestrzeni setek lat, doprowadziło to do powstania teorii spiskowej, zgodnie z którą prawdziwy asterion Molok nie żyje już od setek lat, a jego imię i pancerz przejmują kolejni bracia bitewni Minotaurów. Zgodnie z tą teorią, wojownicy ci mieliby przechodzić operację engramatycznie wszczepianej osobowości i wspomnień zarówno swego byłego mistrza, jak i wszystkich tych, którzy wcielali się w jego osobę na przestrzeni wieków. Większość zdrowych na umyśle ludzi z góry odrzuca tę teorię, jako iż sugeruje ona posługiwanie się przez minotaurów zakazaną technologią. Teoria ta jest powszechnie uznawana za godzącą w nieskazitelną reputację zakonu, którego czyny na przestrzeni setek lat i tak zapewniły im wpływowych przeciwników politycznych i militarnych w sferach imperium na wiele pokoleń. Jak wygląda uzbrojenie Moloka? Ma rzemieślniczy pancerz Terminatora Tartaros. Ma to wysoce zmodyfikowany, rzemieślniczy, taktyczny pancerz Dreadnota. Same pancerze Terminatorów wzoru Tartaros uznaje się w Imperium za prawdziwe relikwie. Pierwsze egzemplarze tych pancerzy wyprodukowano w, w późnych latach 30. milenium, kiedy to zasłynęły jako pancerze lżejsze, prostsze w, w produkcji i fenomenalnie wytrzymałe. Heraldyczna tarcza burzy. Ta szczególna tarcza generuje obronne pole siłowe, zdolne do wchłonięcia impaktów o wprost przerażającej sile kinetycznej i elektromagnetycznej. Tarcza ta nosi heraldykę zakonu minotaurów, nie wyłączając archaicznych, helenistycznych glifów powszechnie używanych przez braci bitewnych. Niestety glifów tych nie sposób przetłumaczyć bezpośrednio ani na wysoki, ani na niski gotyk. Prawdopodobnie stanowią one swego rodzaju symbole, rozumiane wyłącznie przez członków tego tajemniczego zakonu. Czarna włócznia to starożytny artefakt pokryty warstwą krwi, o którym mówi się, iż niegdyś stanowił własność wojownika Legio Custodes. Broń ta faktycznie przypomina nieco broń wykorzystywaną przez dzisiejszych Custodes, jednak nie ma dowodów na poparcie tej teorii. Włócznia jest bronią mocy o niezrównanym potencjale, a w dłoniach Moloka jest w stanie skruszyć nawet pancerz terminatora. Wbudowano w nią jednostrzałową broń laserową o sile wiązki zdolnej do przepalenia się, nawet przez płytę czołgu. I jako ciekawostkę na koniec jeszcze e, dodam, że etymologia imienia Asterion Moloch wywodzi się z języka greckiego. Asterion czy Asterius to imię mitycznego Minotaura z Krety, zaś Moloch to najpewniej odnosi się do starożytnego boga Amonitów, Molocha czczonego również przez kananejczyków, Fenicjan w kulturach semickich i wspomnianego w Biblii. Molocha najczęściej przedstawiano w formie przypominającej Minotaura, czyli z głową byka i ciałem człowieka. A ciekawostka numer dwa to Minotaury towarzyszą Warhammerowi już od najwcześniejszych lat, bo od 1989 roku i pierwszego opisu wojny Badab. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj i słyszymy się za chwilę w następnym odcinku. Cześć!